Hej wszystkim. Nie będę owijał w bawełnę, bo chcę szybko to skończyć. Mamy, rozkręciłem tutaj Nikolę plus stu woltową. Nie jest to wersja plus plus, tylko plus. Nikola sto volt plus. Teraz chyba już jest plus plus wersja. Jeszcze nie wiem, nie widziałem tej Nikoli. Pojeździliśmy wczoraj tutaj kolegami, z kolegami z Białegostoku. Trochę po lesie, po błocie, po wodzie. No i także to jest nowy sprzęt, to oczywiście łapy swędzą zobaczyć, co jest w środku. No i tutaj rozkręciłem już jedną stronę, no nie? Rozkręciłem jedną stronę, co zauważyłem, korpus. Korpus jest przeźroczysty, tu brakowało jednej śrubki, brakowało wkręta, o tu. Trzeba było dobrać, już znalazłem jedną śrubkę. O, tutaj dokręcę, musi być z takim płaskim łbem i mniej więcej to jest gdzieś jako trójka wkręt. Obetnę go oczywiście, bo jest za długi. A najpierw to wszystko skręcę, no nieco tu się poprawiło. Widziałem u, u Denisa z Litwy, jak on rozkręcał Nikolę plus stu woltową. No i tam miałem wrażenie, że u niego ta uszczelka silikonowa jest jakby tutaj na wierzch nałożona, a tutaj w tej wersji już jest w środku. I to jest silikonowa uszczelka, która, patrzę, bardzo dobrze uszczelnia. Tutaj jest czyściutko, nic tu się nie dostało, żadnego brudu i nic. Kupiłem tą Nikolę ze względu o, patrzcie, ze względu na tą ogromną dziurę, co tutaj jest, widzicie? Tutaj to jest wersja tysiąc osiemset watogodzin. Jedną, ta, takie dwa, dwa ogniwa ma sto i osiem dziesiątych wolta, dziewięćset watogodzin, dwa razy dziewięć, tysiąc osiemset będzie, tysiąc osiemset watogodzin. Możecie sobie skopiować ten kod R Q i zobaczyć, jest tam, kieruje, y, gdzie została złożona ta bateria, kto nawet złożył, o której godzinie, no nie? Wszystkie dane, o tutaj po tym numerze go zarysowałem mazakiem takim ścieralnym, no nie, zamazałem ten numer, ale po tym numerze, który jest tutaj, możecie dojść, kto składał tą baterię, nie? Przejechaliśmy wczoraj z czterdzieści pięć kilometrów, ważę w tej chwili stówę, miałem w plecak chyba ze trzy kilo róż-, różności w tym plecaku, ciuchy, także gdzieś moja waga była może sto pięć, sto sześć kilo. No i idzie ta Nikola, nie powiem, idzie cholera jak burza, przyspiesza wszystko. Tego Shimi, Shimi nie łapałem, wszyscy mówią, że przy, ale tak i strasznie gwałtownie nawet i nie hamowałem. No, wszyscy mówią, że Nikola łatwo Shimi łapie, ale on te kółka, rozmawiałem z chłopakami Mówią, że większość większych kółek łapie shimmy, także to trzeba nauczyć się ten, ten łops, wobbling, ten łops, no nie, jak macha wam tym kółkiem przy hamowaniu ostrym. Rozpędza się super, niosła mnie po prostu tak jak miałem takie uczucie, jakbym leciał w porównaniu do mojego A C M-a. O, tutaj patrzcie, A C M X stoi, nie? O. Tam mam jeszcze Emotion pięć F ze zwiększoną baterią. Chyba do, gdzieś obliczałem siedemset sześćdziesiąt watogodzin, czy pod osiemset watogodzin, w każdym razie ze mną. Wcześniej przejeżdżałem, no ale testy robiłem zimą, to tak dwanaście kilometrów przejeżdżałem i to te ostatnie kilka kilometrów to już ledwo jechała, no nie, teraz normalnie zasięg trzydzieści sześć, latem jeszcze nie robiłem, nie wiem. Idzie. Na razie nie będę zwiększał ogniwa, chociaż mam, nie mam tych większych ogniw, no nie. One tutaj chyba pięć i pół amperogodziny ma jedno ogniwo. Rozmiar w tej chwili też zapomniałem. To sami, to są dostępne dane, także tutaj nie ma znaczenia. Ale o co chodzi? Tutaj sprawdziłem już. Po prostu trzeba ją skręcić. Jednak wszyscy mówią, że Nikola jest super wykonana. Najlepiej z tych, z tych wszystkich. W tej chwili to już jest firma, chyba Begode się nazywa. Gotway, jak wiadomo, podzielił się. Także patrzcie tutaj, o, te, tych wkrętów jeszcze nie ruszałem normalnie. O, widzicie, co się dzieje? Jest dokręcone, ale tak po prostu leciutko to jest wszystko dokręcone, nie? Dam o takie większe podkładki, co tutaj jest dziwne. W tych, w tych wkrętach to jest piątka wkręt. Gdzieś ma chyba półtora centymetra, nie? Ale jakoś ta podkładka mniejsza jest tak nabita, że po prostu jej nie sposób zdjąć, ani nie można jej wykręcić, jakoś na siłę jest prasowana. Jest tu podkładka sprężynująca, żeby się nie, od-, nie odkręcało, ale ja tutaj dam klej do gwintów niebieski. To jest niebieski, nie dawajcie czerwonego, bo będzie problem z wykręceniem i moim zdaniem większej podkładki niż ta o taka nie można dawać na razie. Póki to jeszcze nie pękło wszystko, to nic nie wzmacniać. Dacie ogromne podkładki albo taką dużą, to może wam po prostu popękać ten korpus, bo on nie, nie będzie pracował, nie?
To jest jedna rzecz. Teraz tutaj przykleiłem na pe-, przy pedałach kawałek tej gumki, no nie, i już pedały się nie zamykają, odpadają. Będę musiał coś zrobić, żeby usztywnić tutaj po prostu, żeby sztywniej trochę chodziły. I bo one tak nie dochodzą teraz do końca, no nie, ze względu na tą osłonę. O. Tutaj też to jest chyba piątki, śrubki. Też słabo było dokręcone. Wszystko tak ledwo, ledwo dokręcone to jest. Już tutaj sprawdzałem korpus. Też nie jest zbyt mocno dokręcony. Także tutaj nie ma żadnych. Tutaj chociaż jeszcze tego nie, nie, nie odkręciłem. Zaraz zobaczymy, nie? Głęboko siedzą. Jak to wyjąć? Gdzieś tu miałem magnesu kawałeczek. O, jak wyjąć, jak nie macie, to taki o magnesik neodymowy. O, widzicie, wyjmuję wam. To nawet nie jest piątka, to jest czwórka. To jest śrubka czwórka. I też gdzieś ma dwanaście milimetrów. Nie chcę mieć, to nie ma znaczenia, ile ona ma. Troszeczkę więcej niż centymetr, nie? Także to trzymanie. Tutaj można zobaczyć, no nie, już są wstawki metalowe zrobione, także niektórzy jeszcze widziałem wzmacniają, po prostu tutaj dają, nalewają czy plastiku, czy jakiegoś kleju dają, no nie, klej na gorąco nie nadaje się, bo on nie będzie tutaj wam trzymał tego, ale wzmacniają to, bo to z czasem może, może pęknąć, nie? No i trzeba skręcić korpus. Zobaczymy później, na razie się rozłączę. Tutaj próbowałem, próbowałem, poszedłem do garażu, nie, przyniosłem klucz. Tutaj jest klucz dwadzieścia dwa, a, y, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. O, pasuje, próbowałem to wszystko dokręcić. Tutaj akurat było bardzo mocno dokręcone, także tutaj, tutaj nie jestem w stanie nic dokręcić, jest bardzo mocno dokręcone, nie? Także, ale sprawdzić trzeba, wiecie jak to jest, nie? Sprawdzić trzeba. Dwa ogniwa. No i dobra, zobaczymy. Włączę się, jak będę robił tamtą stronę. Tutaj dam o takie podkładeczki troszeczkę większe, w związku z tym, że tej małej nie można zmienić, nie? To dam większe, o.
Klej do gwintów niebieski. No i tutaj odkręcę korpus cały i też dam po prostu na, na klej, nie? I to na razie będzie wszystko z tej strony. Później opona była dość dobrze nasadzona, no nie? Tutaj jest taki jeszcze, taki ząb jest zrobiony. Nie przechylam tego. O, tutaj jest taki ząb, który wchodzi tutaj, o. Tu jest uszczelka silikonowa. Tu jest uszczelka silikonowa, a tu jest taki ząb. Także tutaj ta hydroizolacja jest nawet całkiem niezła. Nie, nie wiem jak tu w środku. Trzeba byłoby odkręcić, zdjąć, wyjąć silnik i zobaczyć jak środek, ale myślę, że też jest dobrze zrobiony. Może tamtą stronę jak odkręcę, to popatrzę trochę, albo kamerkę tutaj wpuszczę w środek, zobaczę, nie? Także tutaj na razie ta strona wygląda super, miejsca jest bardzo dużo. Może te przewody wezmę tretytką, tak o delikatnie zepnę, żeby się tak nie latało tutaj nic, nie? Na razie tutaj wszystko wygląda obiecująco, nie? W tej Nikoli. Także o, z tej strony tyle. Jak rozkręcę drugą stronę, to się włączę, powiem. Jest tam podkładka, tutaj gwint, o jak widzicie. O tutaj, nie, damy zbliżenie, będzie to widać, o. Wychodzi gdzieś z milimetr ponad śrubę, także tutaj ta oś jest dość dobrze to wszystko zrobione, nie? O. Korpus chyba w to trzyma, także tutaj to nie lata. Jeździłem, nic nie lata, wszystko na razie trzyma, no ale z czasem na pewno, z czasem na pewno ta Nikola zaczęłaby się rozkręcać mocno, nie? Także skręcę ją, skleję, dam te podkładeczki, później coś z pedałami jeszcze zrobię, o widzicie. Pedały już odkurzałem odkurzaczem, nie? O, po bło, błoto było, wszystko wczoraj było. Może zrobię filmik, słabo się nagrało, bo wiatr był taki, że po prostu huragan można byłoby powiedzieć, nie? Dobra, to na razie z tej strony wszystko skręcę, zrobię i się włączę na drugą stronę. I jeszcze w czasie pracy takie małe wnioski mi się nasunęły, no nie? Jak będziecie odkręcać, tutaj widzicie, mam trzy rodzaje podkładek. O, trzy rodzaje, pomyślałem sobie, grzechem byłoby ich nie zmierzyć. Już skoro to robię. Czekajcie, wyzeruję tą suwmiarkę. Mam, co tu mam?
Cale, milimetry. Cholera, dawno z niej nie korzystałem. Wyzerowałem tutaj na dole. Wejdą takie największe, jakie mam podkładki, nie? Ja zanim znalazłem te, to już tutaj zakleiłem, no nie? Ale tutaj i tutaj na górę, tu i tu wejdą wam takie większe podkładeczki. One mają mniej więcej szesnaście i pół milimetra gdzieś, szesnaście i pół milimetra, natomiast tutaj minimalna, mak-, maksymalna podkładka, jako, jaka wejdzie na górę, bo tu wam będzie ten korpus łożyska przeszkadzał, nie? To ta ma, zaraz zmierzę, też gdzieś u mnie pokazuje jedenaście siedemdziesiąt sześć, ale to jest podkładka, one tam są klepane na, na odlew, także gdzieś jedenaście i pół, jedenaście i sześć. O, może będzie widać, nie? To tutaj na górę. I jak robicie, jak robicie, to róbcie, nie odkręcajcie od razu wszystkich śrubek, tylko róbcie po kolei, na przykład dwie te ja zrobiłem najpierw, odkręciłem, dałem te, dałem klej do gwintów niebieski, no nie? Zrobiłem spód, później zrobiłem górę, później zrobiłem środek, po dwie. Nie trzeba, żeby to kółko tutaj wam się suwało, czy coś, może ono jest w jakiś sposób centrowane. Tutaj bicia nie zauważyłem, kręciłem sporo, patrzyłem. Można, możecie sobie coś tutaj przystawić, zrobić jakiś pomiar, no nie? O, to wtedy ten. Na razie tych gwintów też, bo tutaj zdjęcie tego korpusu to jest, nie ma problemu. Tego, tego na razie jeszcze nie wzmacniam, zobaczymy, jak, jak będę jeździł tą Nikolą, nie? O. To tyle na temat tego i tutaj, i tutaj też robię po kolei każdą śrubkę, która jest, odkręcam i od razu zakręcam, daję, daję klej i zakręcam. Nie trzeba tego rozkładać, nie ma sensu. Jak nie chcecie zdejmować silnika, to lepiej to róbcie pojedynczo. O. I teraz przejdę na drugą stronę. Znaczy tu jeszcze nie skończyłem, jak skończę, to przejdę na drugą stronę. No i mamy drugą część kółka. Tutaj już z ręki, może nie będzie bardzo trzęsło. Nowy kontroler. Czym się on tutaj różni od poprzedniej wersji? Nie wiem, chyba oprogramowaniem. Jest wentylator, głośniczki, wszystko jest zrobione, zabezpieczone.
Tutaj, o, widzicie, dałem podkładki. Tutaj te mniejsze, które mierzyłem w pierwszej części. Tutaj większe, tu można byłoby dać jeszcze większe. Tutaj, może tutaj też by weszły, ale ja zostawiłem tak jak jest. Przykręcałem, przykręcałem troszeczkę, troszeczkę mocniej niż było. Nie całkiem tak mocno, ale żeby nie zmiażdżyć tego plastiku po prostu. Tutaj widzicie z bliska ta uszczelka silikonowa tutaj siedzi. No i tutaj ten rowek jest, w który też wchodzi osłona. O. Wyświetlacz, tak przewody. Tutaj dałem jedną trettytkę, bo wszystko sterczało w powietrzu. I tutaj mamy takie trzy podstawowe węzły śrub. Widzicie, tutaj jest ich cztery. Tutaj z tej strony były, z tamtej strony śruby, no to już zakleiłem i tutaj zakleiłem. Bardzo słabo były, tak ledwo, ledwo wkręcone. Albo się poluzowały już w czasie jazdy, nie wiem, albo po prostu tak słabo były dokręcone. Tutaj była śrubka i tu reszta, wszystko z tamtej strony poszło. No i to tyle z tego kółka. Jeszcze nie zapomnijcie rączki dokręcić, bo się też luzuje rączka. Tutaj mocowanie chyba po cztery wkręty jest z każdej strony. O. I to tyle. Oczywiście tego wkręta i z tej strony nie było w oryginale. Jakby nie ma go, nie wiem. No ja uzupełnię, bo miejsce jest. Tu oderwane dam kawałek nowej, nowej taśmy, przykleję. No i to tyle. O, widzicie. Można spojrzeć. Kondensatory dobrze się trzymają, są, siedzą jak beton. Te osłony też jakby przylakierowane trochę. Wszystko jest, patrzę, płytka jest yy, zalana tym kompo-, compoundem, tym, nie wiem co to jest, ale to jest jakiś taki, taki jakby lakier, który oddaje ciepło mocniej. To tutaj ona jest zalana już fabrycznie. Ten kondensator troszeczkę się rusza, ale jest przyklejony na silikonie. Uważajcie, nie pchajcie tu rąk, bo sto woltów prądu stałego bije bardzo mocno, boli.
Boli. O. I to tyle, no. Nie ma odprowadzenia ciepła. On chyba tu wysysa w tą stronę. Nie wiem, to ciepło nie ma gdzie uchodzić stąd, także rozchodzi się tylko tutaj po tej części, nie? Tu jakby jest niedoklejony. Chyba specjalnie, żeby powietrze, może jakby się łożysko grzało, czy coś, żeby powietrze uchodziło, nie? A w najnowszych typach jest tutaj taki ogromny radiator, chyba to będzie już w Nikoli tej plus plus. O, tutaj jeszcze tego ogromnego radiatora nie ma. Gdzie on będzie? W nowej może tu, nie. Tutaj chyba nie idzie pod kółko. O, i to tyle. Biper i tutaj system audio. Bateria, no i ta dziura gigantyczna, widzicie, o z tej strony, ta gigantyczna dziura. O. No i to tyle. Na razie, hej. Cześć, papa.